Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Sportowego Alfabetu Suwałk. Sporo odcinków już za nami, dotarliśmy tym samym do litery O. A w Suwałkach litera O to OSiR, czyli Ośrodek Sportu i Rekreacji w Suwałkach. Instytucja, która z pewnością odgrywa kluczową rolę w zakresie promowania szeroko pojętej kultury fizycznej, sportu. To potężna baza sportowa, ale też Ośrodek Sportu i Rekreacji to również inicjator wielu działań, imprez sportowych. I dzisiaj o tym będę rozmawiał z naszym gościem, a pragnę powitać pana Waldemara Borysewicza, dyrektora Ośrodka Sportu i Rekreacji w Suwałkach.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie dyrektorze, rok 2020, kilka rocznic, no między innymi 45-lecie Ośrodka Sportu i Rekreacji w Suwałkach, bo przypomnijmy, 1 lipca 1975 roku, to z tą datą związany jest początek funkcjonowania suwalskiego OSiR-u. Pan co prawda nie jest dyrektorem od tego 1 lipca 1975 roku, ale był pan świadkiem, jak ten Ośrodek Sportu i Rekreacji się rozwijał w Suwałkach. Jak to pana oczami wspomnień wyglądało?
Tak, oczywiście 45 lat no to jest już wybitna data w działalności firmy. <clears throat> Troszeczkę więcej akurat lat mam niż ten ośrodek funkcjonuje, ale oczywiście te pierwsze lata troszeczkę bardziej w pamięci się zamazują, także tutaj na pewno trzeba by wrócić do różnych zapisków, które pozostały tutaj po funkcjonowaniu tego ośrodka sportu i rekreacji przez poszczególne lata, do dokumentacji związanej z powstawaniem poszczególnych obiektów, atrakcji, organizacji imprez, które przez te lata były robione, ale powiem szczerze, ostatnie tak 20 lat, czyli nawet może troszeczkę więcej jeszcze za czasów tutaj poprzedników. Chciałbym też przypomnieć, że przez te 45 lat jestem piątym dyrektorem, więc to też świadczy o tym, że firma jest dosyć stabilna i poprzedni dyrektorzy, tutaj zacznę od pana właśnie Lecha Nowikowskiego, który tutaj najdłuższą kadencję, bo 16 lat jak gdyby spędził w Ośrodku Sportu i Rekreacji, świętej pamięci właśnie pan Bolanowski, którego tutaj w tym roku pochowaliśmy, prawda? Potem pan Zdzisław Siemaszko, Zbyszek Wisiecki, jak gdyby ja od 2011 roku. Więc te ostatnie, powiedzmy, trzy kadencje dosyć dobrze pamiętam rozwój tego ośrodka, pozostałe raczej takiego przyglądania się gdzieś tam z boku, bo troszeczkę byłem w rozjazdach, ale cały czas widziałem intensywny rozwój i stabilność tej firmy. Podziwiałem właśnie organizację wszelakich imprez, które tutaj sportowych, rekreacyjnych, koncertów, które się tutaj odbywały. Między innymi dobrze w pamięci mam z racji dużego spóźnienia koncert Nalepy, już nie pamiętam ile lat temu, ale to już też kawał czasu. Więc ta działalność Cały czas była działalnością intensywną, cały czas bardzo dużo ludzi, jeżeli chodzi o pracowników, było zaangażowane, bardzo dużo wolontariuszy tutaj współpracowało i w dalszym ciągu z nami współpracuje, więc myślę, że powinniśmy sobie dalej jak gdyby zastanawiać się bardziej już nad poziomem organizacji imprez, szukania różnych takich wszechstronnych działań, jak gdyby, może troszeczkę mniej już na tworzeniu nowej infrastruktury, bardziej powinniśmy się skupić na jej utrzymaniu, zapewnieniu pełnej frekwencji w tych obiektach, no i wyremontowaniu, doprowadzeniu do takiego poziomu, żebyśmy my jako OSiR, bo jednym z głównych naszych zadań jest oczywiście zadbanie o te obiekty i udostępnianie dla zainteresowanych podmiotów, czy to osób prywatnych, klubów, stowarzyszeń, czy innych wydarzeń.
W okresie Pana kadencji, która, przypomnijmy, zaczęła się w 2011 roku, pojawiło się wiele kluczowych inwestycji, no, między innymi stadion piłkarski, na terenie którego się znajdujemy. W zasadzie jesteśmy w Suwalskiej Arenie. Arenę wymienię na samym końcu. Natomiast rok 2015 to potężna inwestycja, modernizacja stadionu lekkoatletycznego. W latach 90. obiekt, na którym się naprawdę wiele działo, a następnie była taka, można powiedzieć, luka w historii na tym stadionie z uwagi na to, że ten stadion no, już ząb czasu odcisnął swoje piętno. I 2015 rok, znów okres świetności.
Tak. Bo wchodząc tutaj do Ośrodka Sportu i Rekreacji w 2011 roku, jak gdyby już zastałem dwie potężne inwestycje, to jest właśnie modernizacja stadionu piłkarskiego, który dosłownie po kilkunastu dniach swojego pobytu, bo dokładnie 23 listopada 2011 odebraliśmy. Tak samo druga inwestycja, która już rozpoczęła swoją działalność, to jest Aquapark. Ale przychodząc tutaj, powiem panu szczerze też, takim jednym z głównych marzeń i wcześniejszych rozmów ze środowiskiem lekkoatletów było właśnie zrobienie coś ze stadionem lekkoatletycznym. No był to stadion, który już ma sporo lat za sobą, ale w tym momencie, jak był modernizowany w latach 90., po tej modernizacji, no był jednym z nowocześniejszych stadionów w Polsce. I tak było przez wiele lat, no ale niestety ostatnie lata i jakość tego tartanu, który tam był, z czasem dochodziło do jego, tak już żartobliwie mówiąc, wynoszenia nawet na kolcach, bo się przyklejał do obuwia, no to stan był dosyć kiepski i nie można było tam żadnych imprez poważnych zorganizować. Udało się przez te lata zebrać nasze środowisko, miasto nam tutaj już bardzo pomogło, pomogły też pieniądze z Ministerstwa Sportu, przygotowaliśmy projekt, ten projekt rozwijał się od takiego prostej modernizacji, nazwijmy tego stadionu, poprzez właściwie zaplanowanie i wykonanie prac, gdzie jest to jeden z nowocześniejszych stadionów, jeden z bardziej dobrze wykonanych stadionów, bo po 5 latach możemy powiedzieć, że naprawdę jest nieźle. No i dzięki temu mogliśmy zorganizować, jak mało kto w Polsce, myślę, rok w rok przez 3 lata Mistrzostwa Polski w różnych kategoriach, jeżeli chodzi o lekką atletykę. No przed nami tutaj mamy szansę, zobaczymy, jak nam to pozwoli w 2022 roku zorganizować seniorskie Mistrzostwa Polski. Obiekt jest oceniany przez Polski Związek Lekkiej Atletyki bardzo dobrze, powiem szczerze, i tutaj władze nam bardzo mocno sprzyjają i nawet po ostatnim meetingu tutaj rzutowym, który się odbył na jesieni tutaj właśnie 2020 roku, mamy duże szanse, żeby zaistnieć. No to będzie szczyt naszych możliwości. Już Mistrzostw Europy raczej nie uda się w Suwałkach zorganizować, ale seniorskie są bardzo realne.
Zrealizowana inwestycja, o tej największej z ostatnich lat za chwilkę powiem, ale zanim do tego dojdziemy, to trzeba jasno to powiedzieć, że zmieniło się również otoczenie głównej siedziby Ośrodka Sportu i Rekreacji. Tam mieści się przy ulicy Wojska Polskiego 2, a konkretnie mi chodzi o Zalew Arkadia. Teren zagospodarowany, który z roku na rok cieszy się większą popularnością i odwiedza coraz więcej osób zainteresowanych aktywnym wypoczynkiem.
Tak, ten obiekt naprawdę cieszy się dużym powodzeniem. Przez wiele lat, powiedzmy, nie było tam większych zmian. Przez ostatnich, można tak powiedzieć, 5-6 lat, gdzie ruszył projekt obywatelski, gdzie tutaj mieszkańcy zgłaszali różne propozycje. Tutaj za pomysłem pana prezydenta obecnego Czesława Renkiewicza doszło do zagospodarowania tej wyspy w taki naprawdę bardzo profesjonalny sposób. Pięknym mostem połączyliśmy tą wyspę z brzegiem, więc to jest jeden z ciekawszych punktów, myślę, na spacery w mieście w tej chwili. Wszystko jest oświetlone, wszystko obsadzone piękną zielenią. Dookoła powstają różne drobne elementy tej takiej infrastruktury sportowo-rekreacyjnej. Cały czas to się wszystko rozbudowuje. Mamy kawiarenkę, niezależnie też i podmioty prywatne starają się zadbać o te pogranicze między obiektami ośrodka sportu rekreacji a terenami prywatnymi. I myślę, że to z korzyścią dla wszystkich i dla tych, którzy mają jakąś działalność dookoła zalewu, i dla nas, którzy tutaj też przy okazji przez wiele lat prowadzimy kąpielisko strzeżone nad Zalewem Arkadia. Jest to miejsce spacerów, wypoczynku, jakichś treningów, prawda, no bo dookoła mamy zalew otoczony ścieżką dla pieszych i ścieżką rowerową, więc to są miejsca, które są bardzo dużo i często wykorzystywane.
Skoro mowa o aktywnościach, to trzeba zwrócić uwagę na to, że oprócz tych imprez Ośrodek Sportu i Rekreacji zajmuje się również szkoleniem w trzech sekcjach.
Tak, właściwie do tej pory zostały nam trzy sekcje. To jest sekcja modelarstwa lotniczego, to jest sekcja bokserska i sekcja żeglarska. Ale chciałbym powiedzieć, że jeszcze kilka lat temu mieliśmy taką sekcję trójboju siłowego, która też funkcjonowała w ośrodku. Mieliśmy duże osiągnięcia, mieliśmy paru zawodników, którzy naprawdę na arenie Europy i świata zaistnieli. No ale z różnych przyczyn, jak gdyby samego schematu w przyszłości działania Ośrodka Sportu i Rekreacji, chcieliśmy się coraz bardziej skupiać na zagospodarowaniu obiektów i organizowaniu imprez dla mieszkańców, i imprez sportowych, wyczynowych, i imprez rekreacyjnych dla mieszkańców. Mamy też bardzo duże osiągnięcia, jeżeli chodzi o medalarzy.
Na imprezach ogólnoświatowych, europejskich są sukcesy. To samo jeżeli chodzi o żeglarzy. Mamy na bardzo wysokim poziomie przygotowanych żeglarzy, którzy też zaistnieli na imprezach i ogólnoświatowych, i europejskich. No jeżeli chodzi o sekcję boksu, jak gdyby to jest taki troszeczkę inny kierunek działania, to jest wyciąganie młodzieży z pewnego środowiska, żeby ich tam po prostu zainteresować sportem, rekreacją, bo nie wszyscy jakieś tam sukcesy osiągną, ale jest duża grupa młodzieży, która tutaj trenuje z naszym instruktorem i myślę, że to będzie dalej funkcjonowało.
No to wracamy do inwestycji. Tych, jak już wspomnieliśmy, w ostatnich latach było naprawdę wiele, a szczególnie taką w ostatnich latach kluczową inwestycją, obiekt, w którym się znajdujemy, Suwałki Arena. No i rok 2020 to rok jubileuszy, między innymi świętujemy pierwszą rocznicę trochę w takich innych okolicznościach niż tego byśmy sobie życzyli, ale pierwszy rok funkcjonowania Suwałki Areny.
Tak, tutaj historię akurat dokładnie znam. Była to chyba dosyć duża jest inwestycja, nie największa, bo Aquapark jest największą, ale która naprawdę została moim zdaniem od pomysłu do wykonania w totalnie kosmicznym tempie, tak to trzeba nazwać. Naprawdę, pierwsze spotkania, moje wizytacje gdzieś tam na terenie Polski, gdzie jeździłem, oglądałem te hale, jak funkcjonują, jakie dobre wzorce przenieść do nas, jakich wzorców nie wykorzystywać. Miałem okazję z kilkunastoma właśnie zarządcami tych obiektów się spotkać. Następnie szybkie przygotowanie dokumentacji, poprawienie, konsultacje, konkurs, prawda? No i wyłonienie firmy. Faktem jest to, że był lekki poślizg. Pierwszy mecz odbył się 23 listopada rok temu. I powiem szczerze, tu należy zaznaczyć, bo to ja takiego ewenementu to ja nie znam ani w Polsce, ani nigdzie indziej, że tak wszystko zostało zaplanowane, że klub awansował z pierwszej ligi do ekstraklasy. W tym samym dniu odbywał się pierwszy, przepraszam, w drugim dniu po odebraniu tej hali miał się odbyć pierwszy mecz i zostało to wszystko synchronizowane. Także no, rzadki przypadek, a tutaj w Suwałkach się to udało.
No, dobre planowanie przede wszystkim, jeżeli tak możemy to określić. Panie dyrektorze, Suwałki Arena, no ten obiekt, który był potrzebny w Suwałkach, chociażby ze względu na awans drużyny Ślepska Malow Suwałki do najwyższej klasy rozgrywkowej, ale to miejsce ma służyć nie tylko temu, aby w tych murach były rozgrywki sportowe, bo jest to obiekt widowiskowo-sportowy.
Tak, jak sama nazwa wskazuje, jest to obiekt sportowo-widowiskowy, więc oprócz jak gdyby wyzwań sportowych, które tutaj są zaplanowane już dzięki Ślepskowi Malow Suwałki, to jeszcze mamy w planie, czy mieliśmy w planie bardzo dużo imprez właśnie takich sportowych, rekreacyjnych, muzycznych, kulturalnych, kabaretowych. No i one były realizowane przez te parę miesięcy.
Zainteresowanie było olbrzymie. Tu jeszcze też należy wyjaśnić, żebyśmy się dobrze rozumieli, że my nie jesteśmy konkurencją dla Suwalskiego Ośrodka Kultury. To jest jak gdyby inna skala w ilości osób, które my możemy przyjąć tutaj. No, taką ostatnią imprezą, którą udało się nam zorganizować przed tą pandemią, no to był koncert zespołu Mazowsze, kompletnego zespołu Mazowsze w ilości 140 artystów i myślę, koncert zostanie no, niezapomniany, bo robił naprawdę wrażenie na ludziach. Mieliśmy tutaj gości nie tylko z Suwałk, ale z całego regionu, Białystok, Olecko i z dalszych regionów, także udał się i zakończył się sukcesem. Szkoda tylko, że po prostu za parę dni zablokowano wszelkie imprezy, ogłoszono ten czas pandemii, no i niestety z lepszym lub gorszym powodzeniem trwa to do dzisiaj i nie wiadomo jeszcze, ile to będzie trwało.
No właśnie, czas pandemii, rok 2020 to nie tylko czas świętowania, na to nie było najlepszego momentu, najlepszych okoliczności, ale czas pandemii spowodował, że obiekty sportowe, ich funkcjonowanie zostało ograniczone. A przypomnijmy, w suwalskim OSiR-ze pracuje ponad 120 pracowników. Nie oznacza to, że w tym trudnym czasie ci pracownicy zostały im wypowiedziane umowy o pracę, ponieważ Ośrodek Sportu i Rekreacji potrafił bardzo szybko zaadoptować się do nowych okoliczności i właśnie co takiego pracownicy Ośrodka Sportu i Rekreacji robili w tym czasie.
Tak, no załogę mamy dużą, ale dużą w porównaniu do ilości obiektów, których zarządzamy, to myślę, że jest optymalna. Trzeba wziąć tego pod uwagę, że nie tylko same budynki, ale tutaj naprawdę dziesiątki hektarów samych terenów zielonych, którymi się zajmujemy. Dodatkowo od pewnego czasu zajmujemy się też przygotowaniem czy pielęgnacją wszystkich boisk ze sztuczną nawierzchnią na terenie miasta. Także ta liczba pracowników myślę, że jest optymalna i w normalnym czasie zapewnia normalne funkcjonowanie obiektu. Ale tak, no niestety zdarzyło się, że musieliśmy tych pracowników zagospodarować błyskawicznie, można powiedzieć, do innych prac. W porozumieniu z Zarządem Dróg i Zieleni tutaj naszym miejscowym stworzyliśmy taką grupę pracowników, która wspomagała porządki na terenie miasta. Przejęliśmy praktycznie w pierwszej części tej pandemii w okresie wiosennym 11,5 hektara terenów zielonych, na których nasi pracownicy wykonywali tam różne czynności. Część ratowników na przykład z obiektu przy ulicy Wojska Polskiego 2 dokonywało czyszczenia dna rzeki, bo wzdłuż rzeki to co jakiś czas w ramach tam sprzątania świata dzieci i młodzież tam przechodziły i zbierały jakieś tam papierki i nieczystości, ale tak naprawdę po rzece to od bardzo dawna nikt nie chodził. Tak samo i tutaj w okresie tej drugiej nawrotu pandemii jesiennym, prawda, też zostały stworzone grupy osób, które uczestniczą w porządkach na terenie miasta, tutaj wspólnie z Zarządem Dróg. Część Też prowadzi nasadzenia drzew, bo tego jest sporo. Zresztą można zauważyć, że na bulwarach tego drzewostanu zrobiło się bardzo dużo. Część też pracowników tu z własnej inicjatywy, czyli ratowników z ulicy Wojska Polskiego 2 z basenu, no też zaproponowała, chociaż warunki są, no uważam, ciężkie, bo jest chłodno, mokro, te jesienne warunki są niesprzyjające, ale zgodzili się i podjęli inicjatywę właśnie w dalszym ciągu czyszczenia tej rzeki, ale rzeki na tym odcinku, który myślę, że chyba nigdy nie był czyszczony, to jest od mostu na ulicy Bakałarzewskiej w górę rzeki, no i tam dopiero żeśmy różne cuda poznajdywali, łącznie z niewybuchami, jakimiś innymi niebezpiecznymi elementami. Także myślę, że na ileś lat ta rzeka będzie oczyszczona. No, powiem szczerze, została też sporządzona pewna dokumentacja, którą wykorzystamy do innych celów z tego, co się tam wzdłuż tej rzeki znajduje. No i też to pokazuje, że ta regulacja i uporządkowanie rzeki na terenie miasta, nie tylko na obszarze bulwarów, ale i w dalszym ciągu przynajmniej z grubsza oczyszczenie tego zielska, tego wszystkiego, co tam rośnie, stworzenia przynajmniej jakiejś jednej takiej ścieżki spacerowej i rowerowej wzdłuż rzeki wyżej na pewno by się przydała. To są piękne tereny, zieleń, woda. Myślę, że też droga czy szlak ten rowerowy byłby wykorzystywany przez naszych mieszkańców i turystów.
Rok 2025 to kolejny jubileusz 50-lecia funkcjonowania suwalskiego OSiR-u. Jakie Pan stawia przed sobą wyzwania, jakie ma Pan marzenia? Jak Pana oczami będzie wyglądał Ośrodek Sportu i Rekreacji w 2025? Do czego Pan będzie dążył?
Tak, powiem szczerze, jest to pewne wyzwanie, no bo oczekiwania ciągle rosną i nie tylko w sferze, powiedzmy, rozbudowy infrastruktury, którą uważam, że my na tym poziomie już po jak gdyby wykończeniu tej dużej inwestycji, mianowicie areny Suwałki, jest może troszeczkę takich drobniejszych elementów, które chciałbym, żeby z czasem powstały wokół zalewu. No jest to duży teren, mamy tam w sumie 21 hektarów, więc można dużo różnych atrakcji dla naszych mieszkańców tam po prostu przygotować. No, część środków na pewno będziemy mieli swoich w ramach budżetu i będziemy próbowali tam coś postawić. Oczywiście będziemy też współpracowali z mieszkańcami w ramach projektu obywatelskiego, żeby tam się pojawiły nowe działania. Także to jest jedno z oczekiwań, żeby ten zalew i jego okolice były takim naprawdę centrum wypoczynkowym, spacerowym, żeby większość mieszkańców mogła tam przyjść w piękną słoneczną niedzielę i spędzić prawie cały dzień. Bo będzie można zjeść i obiad, będzie można pospacerować, będą mogły się dzieci pobawić na placu zabaw, będzie można skorzystać z siłowni, pospacerować na wyspę, wypożyczyć sprzęt pływający. Więc chciałbym, takim moim przykładem to jest Malta właśnie, która jest w Poznaniu, tak jest, która właśnie jest otoczona takimi atrakcjami, że tam naprawdę można się wybrać na cały dzień i ten czas sobie spędzić. Druga sprawa to jest utrzymanie pozostałej infrastruktury. Myślę, że jakichś większych inwestycji tutaj już nie planujemy, ale mamy bardzo sporo teraz do naprawienia i do zmodernizowania. Tak jak nawet nasza pływalnia, prawda, która tam ma No, sporo lat, prawie 40 lat i też wymaga, powiedzmy, naprawy pewnych elementów, wymiany techniki basenowej, która w podziemiu jest po prostu bardzo stara i w kiepskim stanie technicznym, plus pozostałe obiekty, tak jak mówiliśmy, no, stadion 10 lat, aquapark, więc to jest takie główne zadanie, jeżeli chodzi o infrastrukturę. No i kolejny temat to są ludzie, mieszkańcy, dla których chciałbym, żebyśmy tworzyli, przygotowywali nowe imprezy, takie sportowo-rekreacyjne, w których jak najwięcej mieszkańców może uczestniczyć. Oprócz tego też organizacja takich imprez, takich naprawdę prestiżowych, tak jak już tutaj powiedziałem o Mistrzostwach Polski Seniorów w lekkiej atletyce, to jest impreza prestiżowa, to nie każdy może ubiegać się w Polsce i nie każdy może otrzymać nominację do organizacji tego. My już jesteśmy znani z tego, bo te trzy mistrzostwa, które zostały zrealizowane, są oceniane bardzo dobrze i na bardzo wysokim poziomie, więc mamy szansę. Chciałbym, żeby nasz półmaraton się też rozwijał, chociaż w tym roku nie miał szansy się w ogóle odbyć, więc ten rozwój, nazwijmy to, że zaczniemy od 2021 roku, więc kolejne etapy spowodują, że tą imprezę doszlifujemy. No, chciałbym też, żeby arena z powrotem ruszyła. Ja wiem, że na pewno będzie trudniej, bo samo podejście ludzi będzie już inne, bo ten taki dystans, który jest nam wpajany w głowę, będzie myślał, że myślę, że będzie funkcjonował przez wiele lat. Więc to są takie moje główne, powiedzmy, kierunki na te kolejnych 5 lat, żeby to 50-lecie obejść naprawdę już wtedy w bardzo dobrych warunkach, w jakimś szczęśliwym czasie, gdzie będą wszyscy zdrowi, wszystkie obiekty będą normalnie funkcjonowały i będziemy mogli wtedy naprawdę godnie te 50 lat obejść.
Panie dyrektorze, wszyscy trzymamy kciuki za to, co Pan mówił, bo wszyscy sobie tego życzymy, aby Ośrodek Sportu i Rekreacji był dla mieszkańców takim miejscem, gdzie będą mogli aktywnie spędzić czas. No ale oczywiście ku temu potrzebne są szczęśliwe okoliczności, nie tak jak mamy w 2020 roku. Cóż, dziękuję za dzisiejsze spotkanie, za dzisiejszą rozmowę. Cieszę się, że mogliśmy mieszkańcom przedstawić to, jak ten Ośrodek Sportu i Rekreacji na przestrzeni 45 lat funkcjonował i czekamy na kolejne fajne projekty, fajne inicjatywy suwalskiego OSiR-u. Dziękuję za rozmowę.
Ja dziękuję bardzo za rozmowę i zapraszamy wszystkich do korzystania z naszych obiektów.